Dużo, dużo dzisiaj rzucania i bramek w tym spotkaniu. Tak, teraz obronione.
Joel Ribeiro nie dał rady pokonać bramkarza Wisły. Co tu się wyprawia? Pierwsza bramka w meczu Potocznego, Janikowskiego. Nie ma kolejnego gola, bo Zakreta odbija piłkę.
Jeszcze Artemienko, Komarzewski w kontrze, nie ma bramki! Niebywałe, Anton Derewiankin po raz kolejny.
Jest sam na sam z Witkowskim, broni Witkowski.
Świetna interwencja Witkowskiego, bardzo ważna ze strony gospodarzy.